Budynek Państwowych Szkół Budownictwa powstał w 1954 roku. Wspólnie z uczniami z Technika Robót Wykończeniowych w Budownictwie i Technika Technologii Drewna postanowiliśmy wyremontować jedno z pomieszczeń w ciągu 5 dni. To, czy nam to się udało, na jakie trudności napotkaliśmy, możecie Państwo dowiedzieć się od uczniów, a efekt zobaczyć za tymi drzwiami.
Razem z ekipą wykończeniową i stolarzy postanowiliśmy podjąć się remontu sali geograficznej 215. Kiedy weszliśmy do środka, uznaliśmy, że czeka nas nie lada wyzwanie. Po uprzątnięciu mebli i zabezpieczeniu podłogi rozpoczęliśmy pracę od zrywania tapet. Nie sądziłem, że to będzie przy okazji lekcja historii, bo pod tapetami były gazety z lat 70., kiedy nas jeszcze nie było na świecie. Tym sposobem dowiedzieliśmy się, kiedy ta sala była remontowana. Kolejnym wyzwaniem było zaślepienie drzwi do sąsiedniej sali. Ja później zająłem się szpachlowaniem ścian i sufitu. W miejscu, gdzie stała meblościanka, postawiliśmy ściankę działową w kształcie litery L. To zadanie wymagało od nas dokładnego ustawienia pionu i stabilnego osadzenia konstrukcji. Wykorzystaliśmy konstrukcję z profili stalowych i płyty kartonowo-gipsowej. Cały czas nasze prace nadzorowała pani Magdalena Pytka, nasz nauczyciel przedmiotów zawodowych. Na jednej ze ścian bocznych nałożyliśmy tynk dekoracyjny. Taki tynk trzeba nakładać dwie osoby. Ja nakładałem tynk, a ostateczną fakturę nadawał Adrian. Całość trzeba było pomalować, czym zajął się Mariusz. Pozostałe ściany pomalowaliśmy w tradycyjny sposób farbą emulsyjną, a w tak zwanym międzyczasie pan elektryk położył instalację i zamontował oświetlenie.
W następnym etapie zostały wykonane prace stolarskie. Trzeba było wyremontować listwy przypodłogowe, w których było strasznie dużo gwoździ, co świadczy jakby na etap tamtego budownictwa. Następnym etapem było wyczyszczenie podłogi, żeby listwy idealnie się trzymały.
Na warsztacie przygotowaliśmy blat z drewna, który zastępował stary kamienny parapet oraz wykonaliśmy blat do aneksu kuchennego. Po wykonaniu prac stolarskich zostały wniesione z powrotem meble oraz została udekorowana cała sala i oto jest efekt końcowy.
Moi podopieczni mogli wykonać podjęte wyzwanie remontowe dzięki pomocy firm Cedat, producenta Cekolu oraz Studio Rustica, wytwórcę mebli. Są to firmy z Gdańska.